Nie ma co ukrywać, bez dużej dozy szczęścia to zdjęcie by po prostu nie powstało.
Wiedza, konkrety, dane i poradniki. Wszystko o reportażu ślubnym.
Szczęście to jedno, ale by coś powstało, to też potrzebne są inne rzeczy. No i właśnie o tych innych rzeczach dzisiaj Wam opowiem. Jakiś czas temu już mówiłem w swoim takim monologu na temat hasełka „Ty to masz oko”. Hasełko to zawiera w sobie z jednej strony pewną pochwałę w stronę fotografa, że ma dobre oko, że ktoś mówi, no super robotę robisz, ale z drugiej strony to ono jest bardziej takie mówiące, no masz szczęście, że masz dobre oko, że masz talent, a to chyba nie do końca o to tak naprawdę chodzi.
Co ty pierdolisz, człowieku?
I, i.
Faktycznie jakieś tam predyspozycje do uprawiania sportu, do wykonywania jakichś czynności, do jakiegoś zawodu są pewnie ważne. To jest na pewno potrzebne. Tu nie ma chyba sporu, bo nie każdy się do czegoś nadaje. Ale dopóki mówimy o tym, że ktoś ma do czegoś talent i wiemy z tyłu głowy, że za tym wszystkim stoi przede wszystkim ciężka praca, to wszystko jest okej. Nie ma się co oszukiwać, z samym talentem daleko się nie zajedzie i ten talent to w moim odczuciu jeden do dwóch procent tak naprawdę całej składowej na to, czy coś powstaje. Idealnym przykładem mogą być zdjęcia sprzed lat jakiegoś fotografa i zdjęcia, które robi już po kilku latach, gdzie mocno ćwiczył i pracował. Czy jego talent się zmienił? No nie, no był pewnie taki sam, o ile w ogóle był tam talent, ale to przede wszystkim praca powoduje, że mamy szansę sfotografować coś w jakiś określony sposób. W przypadku tego zdjęcia już mówiłem, że na pewno ważny był fart i to oko tutaj miało jakieś znaczenie, ale bardziej wytrenowanie tego oka i działanie w określony sposób przez wiele lat. No właśnie, przez wiele lat. Przejdźmy zatem do pewnego doświadczenia i do pracy. Ale zanim przejdziemy do pracy, bo to ona jest najważniejsza i zostawię to na koniec, to wróćmy do farta, do szczęścia, do tego, co pomogło mi w zrobieniu tego zdjęcia. I to się pojawia na zdjęciach często, czyli po prostu jakiś element losowy, fart. W tym wypadku fartem było, że akurat to, co się dzieje na tym zdjęciu, zadziało się w jednym określonym momencie i że akurat ja tam byłem.
To jest zdecydowane szczęście i tego nie jesteśmy w stanie wykreować, stworzyć, jeżeli podchodzimy do fotografii reportersko. Zatem przy takich mocnych zdjęciach, takich, które później zostają zapamiętane, ten element losowy, ten właśnie fart ma duże znaczenie i w tym wypadku nie będę ukrywał, że właśnie miałem tego farta. Ale ważne jest, by szczęściu pomagać, to znaczy przewidywać i być tam, gdzie się być powinno w danym momencie. Ale wracając do farta tak ogólnie, no to właśnie w fotografii często bywa tak, że w tych kluczowych zdjęciach, takich najmocniejszych, pojawia się ten element losowy. Ktoś gdzieś wejdzie, komuś coś upadnie, ktoś gdzieś spojrzy, coś skądś spadnie. No to są elementy, których nie jesteśmy do końca w stanie przewidzieć, ale byliśmy tam w danym momencie, fotografowaliśmy coś ciekawego, przewidywaliśmy coś i akurat coś się wydarzyło. Bez tej sytuacji jakieś zdjęcie mogłoby być po prostu ok, ale przez daną sytuację dane zdjęcie staje się mega dobre po prostu. Więc tak, fart ma swoje znaczenie, ale do tego, by mieć tego farta, prowadzi konsekwencja. I teraz najważniejsza część tego zdjęcia i powodów, z jakich one powstało, czyli właśnie z powodu konsekwencji. A, no i bym zapomniał, jeżeli chcecie warsztaty, które magiczną różdżką spowodują, że będziecie mieć farta na zdjęciach i że wszystkie zdjęcia zaczną być rewelacyjne, no to linki macie w opisie i w podpiętym komentarzu.
Mistyfikacja.
Oczywiście żartowałem, to znaczy linki tam są, a warsztaty są mocno techniczne i powodują, że wasze rzemiosło będzie coraz lepsze, a fart w końcu przyjdzie. No i teraz, jak już wspomniałem, kluczowy moment tego filmu, czyli konsekwencja. Konsekwencja to pewien sposób pracy, gdzie działamy cały czas w jakiś określony sposób, konsekwentnie. Dążymy do jakiegoś efektu, do jakiegoś celu. Ja w ten sposób budowałem już kadry od lat. Znaczy starałem się właśnie tak kreować, jakoś wieloplanowo i często sam szukałem takich sytuacji. W tym wypadku miałem farta, jak już wspominaliśmy, bo coś się wydarzyło, ale moja czujność na takie sceny była taka, że ja mogłem to dobrze sfotografować w danym momencie. Właśnie ta konsekwencja z wcześniej, bo jak sobie popatrzycie na moje zdjęcia sprzed lat, no to one często tak wyglądają. Coś w tle, coś na pierwszym planie, coś w tle, coś na pierwszym planie. Szukam jakichś historii takich wielowątkowych na dwóch planach, takich, które powodują, że można się dłużej zastanowić nad danym zdjęciem. I Tu się nic nie zmieniło. Tu tylko doszedł ten element losowy. Ale gdyby tam przebiegały dzieci, gdyby tam ktoś się przewrócił, ktoś się bawił, leżała skrzynka z jakimś trunkiem, cokolwiek, to też bym próbował tak kadrować. Tu nie miało znaczenia to, co było na pierwszym planie. A że akurat zdarzyło się to, co się zdarzyło,
Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
no to to był właśnie ten fart, ale tylko i wyłącznie mogłem go wykorzystać przez konsekwentną pracę dużo wcześniej. Nieraz powtarzam, że szczęściu trzeba pomagać i dokładnie na tym polega właśnie moja praca, że ja pomagam szczęściu. Dużo szukam, dużo obserwuję, nie siadam, nie gadam z gośćmi, nie spędzam czasu na bajerowaniu gdzieś tam na boku czy klikaniu non-stop na telefonie, tylko po prostu staram się szukać tych momentów. I w ten sposób zwiększam swoje szanse. Konsekwentna praca, która jest skupiona wokół określonemu sposobowi, przez który buduję swoje kadry i dodatkowo pracowitość powodują, że mam większą szansę na złapanie określonego zdjęcia.
Co?
I tak, dalej to szczęście jest trochę potrzebne, ale nie ma co ukrywać, że jeżeli działamy konsekwentnie przez ileś lat, no to w końcu musi się trafić coś ciekawego nam. Więc finalnie to dużo ważniejsza jest właśnie konsekwencja, konsekwencja i praca. Jeśli doceniasz to, co robię, możesz zostawić suba, podrzucić tipa na kawę albo uzyskać bonusy wspierając mnie na YouTube. Linki w opisie i podpiętym komentarzu. A więc moja rada w tym temacie jest taka, byście konsekwentnie robili swoją robotę i to powinno wystarczyć. Jeżeli jesteście ciekawi takich opowieści o jednym kadrze, jak one powstały i ogólnie o fotografii, to zajrzyjcie na mój ostatni film z tej serii.